Witajcie kochani, to Meri.
I Mario.
Jak widzicie, mamy tutaj ogromną paczuchę, jest wyjątkowy odcinek.
Z wymianki zdrapkowej, z Natko drapiemy, z Natalią.
Tak, drapiemy, tak, ale ogromna paczucha, popatrzcie, jaka wielka paczka od, na, od Natalii.
Ciekawe, co tam przygotowała.
Ale zanim będziemy otwierać, to Mario coś przypomni.
Tak, chcielibyśmy przypomnieć o sobotnim live'ie, na którym będzie ro- również rozstrzygnięcie konkursu na Tipply. Link do tego filmiku z
Czyli konkurs też jutro jest na Tipply, bo jutro dopiero po, pod koniec naszego live'a będziemy rozstrzygać konkurs.
rozstrzygać konkurs.
Kto wygra? Oczywiście, tak. Zapraszamy. Kto jest chętny w sobotę, zapraszamy na godzinę szesnastą. A teraz bierzemy się za paczuchę.
Tak, spróbujemy ją otworzyć.
Co tu nam Natalia nawkładała? O matko, aż nie wiem gdzie to <laughs> mam takie jeszcze...
Jak to napocząć?
Ja mam jeszcze takie nożyczki do dupy. <laughs> Dziecinne.
Jak to napocząć?
Czekaj, coś tu chyba nic nie uszkodzę, jak myślę.
No, no to próbuj, próbuj.
Czekaj, to... Nie masz ty innych nożyczek, chłopie. Czekaj, coś tu idzie.
No, dobra. Czekaj, przytrzymam ci.
Czekaj. Czekaj, żeby to nie było aż tak...
No. Spróbuj tą taśmę tam przecinać. Może się uda.
Ale ma pięknie zapakowane. Nikt tu się nie włamał. <laughs>
W całości wyż doszło.
Jezu. Ale ja nie mam nic innego.
Nie wiem, to by trzeba dopiero szukać.
Ja to będę otwierała cały wieczór.
Mhm.
Czekaj, coś tu, ale nie chcę zniszczyć kartonika takaż.
Dobra. No spróbuj tutaj. Do, to, tą krawędź spróbuj do końca. Może się uda. Tutaj, o, czekaj, bo tutaj. Tutaj zablokowane.
Trochę mi pomóż, ale tylko trochę, a ja otworzę, a ty możesz...
Dobra. Czekaj, zaraz spróbujemy to w jakiś sposób tutaj naciąć.
No. Boże, jaka wielka paczucha. Ciekawa jestem, Natalko, czy się będzie paczuszka od nas podobała. <laughs>
Dobrze, zaraz zobaczymy. O, czekaj, czekaj, bo tutaj jest jakieś zabezpieczenie.
I życzymy ci wygranej, wygranej krzyżówki.
Zaraz, jak to tutaj?
Tej krzyżówki, niko zdrapy.
Zdrapek.
No. Matko, ładnie zabezpieczona.
Dobrze, zaraz.
Super.
Zaraz spróbujemy to jakoś tutaj o, o, zabezpieczyć.
Dobra, to ja się teraz już poradzę. Nie patrz się.
Poradzisz sobie?
Nie patrz teraz. Nie podglądaj.
Dobrze, nie patrzę. Dobra, nie podglądam, tylko tu jeszcze trochę natnę, bo...
A ja podglądam. <laughs>
Dobra, jeszcze spróbuję trochę tu naciąć, żeby udało się to otworzyć.
No. Trzymam, bo ucieka mi. Ty szarpiesz, ty szarpiesz.
Dobra, czekaj. O, dobra. Z tej strony już się udało.
A tutaj z tej daj ja już wtedy.
Dasz radę?
No chyba tak, czy nie?
Czy pomóc ci troszkę jeszcze?
No możesz.
No jeszcze spróbuję tutaj troszeczkę.
Uważaj na paluchy.
Dobrze, dobrze. O, czekaj.
Matko, co za paka.
O, dobra. Chyba się udało.
Jesteście na pewno ciekawi, co tu jest. A ja, a ja, ja jakaś wiedziałam, że dzisiaj dojdzie, to ja kurczę w oknie stałam i patrzę, kiedy ten kurier przyjedzie.
My zresztą też.
Nie mogę się doczekać. Dobra. No to ja może troszeczkę od-, oddalę ten i będę po troszeczku wyciągała. Co my tu mamy? A nie, on, czekaj, czekaj, tutaj sobie jeszcze.
Tutaj mamy.
Co?
O, bąbelki. O, super.
Bąbelki! <laughs> Ale jakie duże jeszcze nie widziałam.
Przydadzą się.
Stukają?
To będziesz strzelać bąbelkami?
Ej, dobra, nie. Ale jakie duże, nie widziałam takich jeszcze. Dobra, to ja będę otwierała. Co my tu mamy? O ja! Wiecie co, ja już dawno takich lizaczków nie jadłam, laseczki. Tak jak w krzyżówce te laski, nie? Były też te, krzyżówka nie tylko w tych zdrapkach gdzieś tam były.
Mhm. Tak.
Ale świetnie i na Pik siedem, no.
A, w Big siedem były.
Na Mikołajki. <laughs> Super rewelacja. Ale fajowskie. Niam, niam, niam. Czekaj, trochę może... Czekaj, ja sobie może tutaj wezmę ten kartonik. Ja będę tylko wam wyciągać, żeby tutaj wszystko było widoczne. Mariusz patrzy, żeby to było wszystko widoczne.
Tak.
I wyciągamy. I znowu świąteczna herbatka. Herbatka.
Wow.
Mmm.
Jaka duża. To trzeba mieć duży kubek.
Ale <laughs> no, zanurzyć tak? No to gdzie? Z kartonikiem. Świetnie, dziękuję. Lubię tą herbatkę bardzo. Wszystkie właściwie herbatki lubimy, nie?
Mhm.
Co my tu jeszcze mamy? Oj, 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 oj. Wow. No tesik, zobaczcie. Ja myślałam, że jakiś portfelik, ale takiego, takiego jeszcze nie widziałam.
To kalendarz chyba nawet, bo to rocznik jest. Tak, bo to rocznik ma.
Kalendarz? Ale chyba razem z notes. A, kalendarz. A my nie mamy jeszcze kupionego kalendarza.
No to się przyda.
Wow, to nie musimy już kupować. Ale, ale jaki on jest śliczny. Zobaczcie, jaki piękny. Ale patrz, i ma ładną zakładeczkę. Ale wow, no piękności, piękności. Gdzie ona takie znalazła? Ja nie, u nas tego nie widziałam jeszcze. Co my tu mamy? Kolejny, chyba to dla ciebie, bo tu jest taki ładny kolorowy, a tu jest, tu jest kolejny, Mario. To dla ciebie pewnie ona pomyślała o tobie również, zobacz.
A.
Podziękuj ładnie.
Dziękuję bardzo. O, będzie...
Patrz, ty masz i ja, to nie będziesz do mojego tam wchodził, zaglądał, dotykał.
Nie, będę, noto... będę notował w swoim.
<laughs> Wow, ale fajnie.
A, już wiem. Tam, tam trzeba będzie wyniki w zdrapkach notować.
A tu to za chwilę. To są zdrapeczki, bo wymienialiśmy się z Natalką, Natką drapiemy zdrapeczki o kwocie na wymiankę trzydziestu złotych, ale to za chwilę. O matko, o niejku. Co?
Tak, co tu jest? Ojejku. Zobaczcie, jakie piękne. Dla Meri i Mario od Natalii z kanału Natko Drapie. <gasps> Ale ślicznie zrobione łapeczki. <laughs> Zobaczcie, jakie śliczne.
Cudne. No za chwilę sobie pewnie poczy- poczytamy.
Czekaj, to ja nie wiem, co to jest.
Musimy zobaczyć, czy to może tak na kamerę.
Ale nie, ja tu po, poczekajcie, poczekajcie, to będzie za chwilę.
No, za chwilkę.
O matko, ile ty tego zapakowałaś tu? <gasps> Maseczka, tak, tak, maseczka.
Mhm.
Mariusz musi się, <laughs> musisz założyć.
<laughs> Tu sarnę ubrać?
Też musisz maseczki, super. A nie, tu jest dla ciebie, to chyba ja.
A, czy... O, to będzie dla mnie, tak.
To jest dla ciebie, <laughs> no. Ale jak ty pomyślałaś, Natalko, o matko. <laughs> Super. <laughs> Oj, to Mariusz, musisz mi się pokazać w tej masce, niestety. Ale już super, dziękujemy bardzo. Co tu jest? Tu są... Aha, tu są oczyszczające chusteczki do rąk z płynu. A,
No, na te czasy bardzo przydatna sprawa.
a szczególnie dla ciebie, ty tych bakterii masz pewnie pod tym paznokciami.
No, wiesz, do pracy jeżdżę to...
No, przecież dotykasz to wszystko, wszystkich. I tu... A dla mnie też! <laughs> Ja nie mam bakterii. Ja to fajnie się cieszę, że do ciebie to powiem.
No.
Mamy dwoje, no to ja mam pewnie...
No, widzisz?
To ja mam bakterie od ciebie, bo ty mnie dotykasz za bardzo.
Aha.
Łapki. Jeju, i co ja tu widzę? <laughs> Mariusz, czy to nie są te twoje ulubione?
No, z orzeszki? Z orzeszkami?
No, ja nie mogę, jakie super. Już mamy choinkę w domu, nie będziemy stroić. Choineczka będzie stała. Tu ładnie stój. O matko, je, jeszcze, jeszcze nie koniec.
To jeszcze nie koniec.
I też dla ciebie, dla mnie. Zobacz, no nie, <laughs> ja.
Eti. Uferki.
Ale już bym schrupała.
Mhm.
<laughs> Ale ty nie dostaniesz.
To później.
Ja dam synowi, a jedno moje, a ty maseczkę i już.
Aha.
Tak, to dla ciebie.
Świetnie.
O matko, co tu jest takie wielkie? O maj.
Mhm.
To jest chyba kalendarz taki do powieszenia. To jest chyba kalendarz do powieszenia. Ciężki dosyć.
Mhm, to jest taki.
Ale piękny. Otwieramy?
No, otwieramy.
Otwieramy, nie? Zobaczymy, czy ten...
Zobaczymy.
Poczekajcie chwilkę, ja tylko go otworzę. Wow, Natalko, jejunia. O Jezus, ile, ileś ty pieniędzy na nas wydała. O matko. Zobaczcie, a ja patrzcie, jak to się świeci. Mariusz, otwórz.
Mhm. A, i też jest miejsce, żeby sobie zapisać,
Ja, jak fajnie. O Maja.
zapisać sobie co do załatwienia na dany czas.
Ale no normalnie aż szkoda w tym pisać.
No, śliczne.
<laughs> Ale cudo. Oj, o, tu coś było.
Nie no, to jest, żeby przywiesić, wiesz? To trzeba tutaj...
I to wypadło mi, sorry, jaka jestem gapa.
Tak, tak. Tak, bo to trzeba
Matko.
Nie, nie, to się go powiesi, oczywiście.
No, nie ciągnij.
No, no nie ciągnę.
Nie ciągnij, to trzeba to z powrotem.
Teraz jeszcze zepsujemy. Jakie cuda, jakie cuda.
O, już jest dobrze.
Nie, normalnie nie. Ale takiego naprawdę też jeszcze nie widziałam, ale piękne. Mhm, będzie u nas sypialni wisiał?
No.
Będzie. Cudowne. Nie wiem, gdzie to położyć.
Czekaj, to trzeba jakoś tak, no, żeby było widoczne.
No, tak, żeby to położyć. No już kartonika, kartonik odkładamy i pokażemy jeszcze Wam tutaj. Tutaj coś fajnego jest, ale ono to ślicznie zapakowane.
Ale to najpierw musimy...
Jejku, ja mam to popsuć. Tą minkę taką fajną. Mm, czekaj, muszę delikatnie odkryj się minko, taka ładna jesteś.
No. O.
O, o mama.
A czekaj, co to?
O mama, co to? Wow. Co to jest?
Hmm.
O matko, co to jest?
Czekaj, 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 coś tam. No to moment, zobaczymy.
Oj, ale jak piękne to jest liścik chyba, ale jakie śliczne to.
Zobaczmy najpierw.
<gasps> Mario, czytaj na głos. Masz ładny głos, no.
Kocha... Kochani, bardzo się cieszę na naszą wymiankę zdrapkową. Mam nadzieję, że zdrapki będą szczęśliwe i dadzą dużą wygraną. Gdyby tak się nie było, dorzucam drobiazgi na pocieszenie. No ładne mi drobiazgi.
Tak, ale drobiazgi.
Życzę szczęścia, życzę szczęścia, zdrówka i wszystkiego dobrego.
Oj, ty dostaniesz.
Natalia, Natko_drapiemy.
Wow, ale tylko nam pięknie to przyzdobione. Skąd oni ludzie mają takie ładne zdóbki, no? <laughs> Ale cudowne. Cudowne. Jeju, a jeszcze tak ładnie to nie, naprawdę zobacz, jaka fajna pamiątka, Natalko, od ciebie. Idzie do naszych pamiątek od innych. Także to jest... Nie, to chyba jeszcze postawię sobie na komodę, bo tak ładnie błyszczy.
Mhm.
Nie?
Będzie jako ozdoba.
Cudowne cudo. Dziękujemy Ci bardzo, naprawdę jesteś kochana, ale pomyślała, patrz, i dla mnie, i dla Ciebie równo.
Tak.
No, czyli ja mam też bakterie, także, bo Ty mi do tego ona wiedziała. No, dobrze. I teraz mamy tutaj zdrapeczki. Mm, zaraz Wam powiemy. Będziemy, ja będę losowała kto komu. Mamy tak, Casino Club. Mamy y, tysiąc, y, sto tysięcy w gotówce, sorry.
sto tysięcy. No.
Rubinowe siedem i mamy Kingi. Kinga ja będę brała. A to już, a to ja już wiem, ale fajnie, bo <laughs> ale tak.
A. A, to dla mnie babanki, no tak.
To dla ciebie wabanki, to już masz raz, tu masz.
Tu, dziękuję. Tu mam. Mhm.
Tak, tu są moje.
Dobrze.
To jest moje. Ja będę dra... Ej, nie, uciekaj. To jest moje. Ja wybieram, nie?
Mhm.
Dobrze, ja sobie wzięłam Kasa King <laughs> i będę szukać tronu, jak wtedy tronu nie, tron, a nie wygrana.
Dobrze. <laughs>
I teraz tu za pięć. To ja chyba wezmę... Oj kurczę, to jest taki numerek. dwanaście, tu trzydzieści siedem. Hmm, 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 hmm. Aha, bo tu plik. Dobra, jak plik, to ty weź to siedem. <laughs>
Mhm.
Yy, yy, czekaj, a jak to jest? Aha, to i to, a to moje.
No i? Aha, tak żeś to wykombinowała.
No ale kasa yy, razem, nie? To wiesz z tego na pewno.
Aha, no dobra.
Także to jest moje, <laughs> to jest moje i mam pięć razy Kasa King. <laughs> Haha, to powiedz, co ty masz.
No ja mam rubinowe i pięć wabanków.
Ale ja się cieszę. Jak się cieszę, Jezu! Aj, jeszcze mi ucieknie. Także za chwilę będziemy drapać. Popatrzcie sobie jeszcze na nasze prezenciki, ale już bym to jadła. Ja tylko na razie nie mogę, muszę poczekać, aż nagramy. Ja lubię takie coś, niam, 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 niam.
<laughs>
<laughs> Wszystkie słodycze właściwie lubię. To to mamy. Mamy herbatkę też w takiej postaci choineczka, patrz, księżyc, fajnie na noc, na noc przed spaniem herbatka.
Mhm.
Jak fajnie matko wymyślają, takie cudowne.
Pomysł.
No i to jest piękne. I to piękne ten. Nie będę już to otwierać, bo się popsuje. Pięknie napisałaś do nas. Dziękujemy bardzo. I maseczka. Zobaczcie, ja myślałam, <laughs> że tylko dla mnie, ale dla Mario też. I tak będziesz wyglądał. Widzisz, ładnie. A ja tak.
Aha, no też ciekawie.
Pociągająco, nie?
Aha.
No, przynajmniej będę ładna.
Jak sarenka.
No. No i tu mamy <laughs> fajnie, ale wszystko równe. Także mamy chusteczki do rąk, ale fajnie, bo jak do samochodu czy coś tam idziesz, nie?
Mhm.
Czy nawet ze sklepu, będziemy mogli do torebki i już.
To się pewnie, że tak. Bardzo praktyczne. No, ty do torebki, a ja do kieszeni.
Prak- Praktycznie ja wam powiem, że jeszcze nie miałam kupionych takich chusteczek. <laughs> Miałam kiedyś tam latem takie wiadomo, nie? Że jak ciepło, czy przetrzeć sobie ręce, czy buzię, no i, i ten notesik, i tu fajne kalendarze raczej.
Mhm.
Ja, ale ten jest mój, jest piękny <laughs> i różowy.
No tak.
I ty masz też taki ładny. Nie zniszczysz go?
No mam nadzieję, że nie.
Nie, nie możesz, to jest od Natalii. To musisz tak.
Będę oszczędzał. Będę o niego dbał.
Cudowne rzeczy, cudowne. No i tu oczywiście też piękne. To powiesimy na pewno. Bo tak jak w szafce czy coś, aby się coś może gniotło, a tak to będziemy, zobaczymy, jeszcze pomyślimy, ale na pewno będzie, będzie w tym zapisywane wszystkie nasze dane, takie wiadomości do zrealizowania. No i te, no Nikodem będzie szalony, jak zobaczy to.
Mhm.
No, on lubi też takie te, no jakoś się podzielimy z nim, nie?
No, trzeba będzie.
A ty nie będziesz chciał, bo ty tak nie. A, <laughs> ty nie chcesz lizać. <laughs> No i te cukiereczki, no ja też to lubię, bo ty lubisz takie, ja wiem. A ja też lubię z orzechami, to na pewno się podzielimy, nie?
No. No, no.
Razem wszyscy, no. Jezu, super! Natalka, dzięki. Serducha dla ciebie, serduszka wielkie od nas. Dziękujemy ci bardzo, Natalciu. Naprawdę wykosztowała się dziewczyno.
Nie musiałaś Mario kupować. Tylko tam mi te zdrapeczki i, i lizaka i by było dobrze. <laughs> No ale Mario się cieszy, żebyś go teraz widziała, Natalko, jaki uśmiech na twarzy. Pierwszy raz dostał takie, dostał też prezenty. No. Dobrze, to na razie do, chowam do pudełeczka, żeby tu się nic nie stało. Ten, no, ten, ten fajny jest, ten, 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 ten. Obydwa są śliczne. Tylko wiadomo, kobiety lubią kolorowe, a mężczyźni jednokolorowe, nie?
No, zdecydowanie.
Trafione. Naprawdę. I te maski. Och, założymy sobie dzisiaj chyba je. <laughs> No, świetnie. No i chusteczki. Jeszcze raz. Naprawdę wielkie dzięki. Naprawdę, kochana. Bardzo Ci dziękujemy. I teraz zobaczymy, czy coś wygramy. E, czy coś wygramy. Ale nie martw się, Natalciu, jakby coś nie było, to naprawdę dostaliśmy tyle fajnych rzeczy od Ciebie, że to już, wiesz, zdrapeczki to jest taka zabawa, nie?
Naprawdę. To, co w zdrapkach wyjdzie, to już jest mało istotne.
A to, co już jest w pudełku, tutaj czeka, to... <laughs> Dobrze, mam nadzieję też, że będziesz miała wygraną. To ja zaczynam, Mario, pierwsza.
Czekaj, troszeczkę to jeszcze lekko to...
Ja sobie wydrapię pierwszy Kasa King. No, no i chciałam jeszcze powiedzieć, żebyście wchodzili na kanał, nie?
Troszeczkę.
Natko Drapiemy. Bardzo fajna osoba, link będzie pod naszym filmikiem.
Link, link.
Także wchodźcie do niej, dawajcie subika, daj, dajcie jej łapeczki w górę. Naprawdę super osoba. Jedni już znają, a ci, co nie znają, to zapraszamy serdecznie na jej kanał. Teraz drapiemy i szukamy tego tronu. A miałam wtedy raz tron, to ja myślałam, że zdrapka pusta, taka, taka trąba ze mnie. Jest dziesięć tysięcy, jest złotówa, jest złotówa i jest dziesięć złotych. Po trzy, po, po dwa, nie?
Po trzy.
Po trzy, aha. Jezu, zapomniałam już złotówka. Jest złotówka!
O!
Mam wygrane. <laughs> A, widzisz, Natalko?
No to pierwszą, pierwsza wygrana.
Kurczę, pierwsza już wygrana. Ja zawsze jest mylę, gdzie to jest te, te kontrolne.
No, szczęśliwa ręka.
A kontrolne później, po co się bawić, tak? Jest z numerkiem czterdzieści siedem. Ja lubię tą kasę King bardzo. Wolę te, te niż tam słoniki, czy na przykład babanki. Dobra, jedziemy dalej. No, miałaś szczęśliwą łapkę dla mnie. <laughs> Dobra, pięć. Złotóweczka. Pięć. Dwa złote. Piętnaście i dziesięć. Tu nic nie ma, ale to nic nie szkodzi. Ale jest brokat dla Marianko, mojego Mario. Brokat też dobry. Ale już jedną mam. Ty się nie możesz doczekać, co?
No, troszeczkę.
Poczekaj, tu jest ta wygrana, żeby ja nie ten. Tu czekaj, dobra.
I jedziemy dalej. Dwa złote, dwadzieścia pięć i dziesięć. Złotóweczka, pięć i dziesięć. No tu mamy brokacik, dobra. Nic się nie stało. I kolejna. Się nie może doczekać, co?
No.
Już drapać. dziesięć. Zaraz będziesz, nie martw się. pięć. Kontrolne zdrapałam. Złotóweczka. pięć. piętnaście. I złotóweczka. Też brokacik do pudełeczka. I ostatnia z Kasa King. Dziękujemy, bo fajne wybrałeś zdrapeczki, takie co lubimy. Złotóweczka dwadzieścia pięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, piętnaście i dziesięć tysięcy. Dobra, brokat na bok, teraz Marion. Wygrana jest jedna Kasa King. Jest zecik.
Dobrze, to teraz zobaczymy, czy dla mnie również ta ręka była szczęśliwa.
Także jest fajnie. <laughs> Na pewno.
I szukamy, i szukamy dziewiętnaście, trzynaście, szesnaście, czternaście, osiemnaście, dwanaście i dwadzieścia.
No, twoja i moja cyfra. dwadzieścia.
No, ta niestety okazała się pusta, też dała brokacik.
Nic się nie stało.
Ta też dała brokacik.
Pudełeczko pełne tutaj czeka na nas.
Teraz kolejna zdrapeczka.
<laughs>
I mamy, i mamy dwadzieścia,
Ale pomyślała Natalcia, patrz, i nie chciała nas pokrzywdzić nikogo. Wszyscy na równo tu.
dwanaście, piętnaście, czternaście, osiemnaście i szesnaście.
<laughs> Batonik, batonik, maska, maska. Super. A ty nie miałeś jeszcze notesika na Nowy Rok, nie?
I też.
Bo zawsze, zawsze kupowałeś sobie taki właśnie.
Nie, nie, nie miałem. Mhm.
Teraz masz.
Ale jeszcze, jeszcze nie zdążyłem.
Ale jest taki piękny, myślałam, że jakiś portfelik, czy co, taki piękny.
I kolejny wabank.
Takiego jeszcze nie miałam.
I mamy jedenaście, osiemnaście, czternaście, siedemnaście, piętnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. I niestety pusta.
Brokacik zostaw ładnie, to nie po środku, tak ładnie na boczek do...
Dobrze, dobrze, odkładam, odkładam, żeby się zbierał.
Tak, szkoda każdego pyłka jego.
I kolejny.
<laughs> Każdego pyłka jego.
I kolejny wabank. I szukamy dziewiętnastki.
Niego coś mi plecy swędzą.
I mamy dwanaście, szesnaście, trzynaście, siedemnaście, osiemnaście i jedenaście.
Już muszę mnie podrapać. Ale najpierw ręce umyć. Mhm.
I kolejna pusta.
Tak, nic się nie stało.
Ale to nic. Brokacik dało.
Tyle wydała pieniążków na tę, na tą paczuchę to. Ja mówię, za, zawsze to taka zabawa. Będzie to będzie, jak nie to nie, no. Nie?
Dokładnie.
Każdy próbuje, ale co? Jak nie ma, to trudno.
I szukamy. I ostatni z wabanków. O, moja liczba.
No powinna być.
To mam nadzieję, że coś będzie. trzynaście, siedemnaście.
Chociaż ona była wcześniej, ale ona była już w tych, nie? Nie, tak, nie była proponowana.
Tak, ale było już w środku. A. I tu piętnaście.
I moja.
Twoja czternaście i dwanaście. I niestety,
Co tu się...
i niestety pusto.
Dobrze, to teraz ja drapię sto tysięcy w gotówce. Czy będzie sto tysięcy w gotówce?
Troszeczkę lekko sobie oddalimy.
Tak lekko, ale żeby też wszystko było, chyba jest widać, co?
Mhm, żeby było widać.
Będzie to wyraźnie.
Tak, powinno być wszystko widać.
I wygrywające liczby szukamy albo plik. Tak?
Tak.
Dobra, jakie tu są wygrywające? dwadzieścia pięć, dziewięć, osiem <laughs> i dwadzieścia siedem. Szukamy.
I mamy.
Tu mamy siedem, tu mamy sześć, szesnaście, twoja
Mhm.
trójeczka, dwadzieścia trzy, oj, dwadzieścia sześć, boczki, dwadzieścia osiem, ale te boczki, nie?
Mhm.
Wszędzie są w tych zdrapkach.
Te.
Dwójeczka, dziewiątka!
O, coś będzie. Coś będzie.
<laughs> Jezu, jak ja zawrzeszczałam, sorry. Radocha. Jeju, a masz, ty masz rączkę.
O.
I
I jeszcze plik.
<laughs> jeszcze plik. Dobra, mam pięć i to była y, dziewiątka.
Dziewiątka.
I pięć mam dychę, czyli ja już zarob- mam od Natki jedenaście złotych wygrane. Wow, Mariusz, trzymam za ciebie kciuki. Jest, także widzisz, Natalko, miałaś szczęśliwą łapkę, rączulkę, naprawdę udany.
Miałaś szczęśliwą rękę.
Ura, teraz Mario.
Teraz ja spróbuję szczęścia z rubinowym siedem.
<laughs> Jak ja coś odkryję, to ja zaraz odpuszczę, ja nawet nie wiem.
No ciekawe, czy... Ciekawe, czy uda...
Dobra, ja trzymam kciuki, żebyś też miał, żebyś nie płakał mi.
Mhm, ciekawe, czy uda... Czy uda mi się znaleźć rubin, którego jeszcze nie miałem...
No potem, wiecie, jak on nie ma, to on płacze do poduszki.
Którego jeszcze nie miałem okazji odszukać.
Dobrze, dobrze. Przepraszam, że się tutaj, wiesz, wtrąciłam.
Dobrze.
I teraz mamy tutaj tu liczbę, tu liczbę, a my szukamy tylko siódemek. No i Robina.
No, no, no i Rubina, no.
trzydzieści sześć to też nie to, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści, dwadzieścia sześć i dwadzieścia trzy. No niestety Robinowe siedem również puste.
Hmm?
Ale Meri sobie dobrze podzieliła te zdrapki.
No. <laughs> Fajnie, a tu nasza taka wspólna, nie? Tylko że ja drapię, a ty patrzysz, a ja drapię, a ty patrzysz.
Mhm. O, to to może to, a ja bonus.
Dobrze, to ja to, a ty bonus.
Okej.
Dobrze, dam ci już ten. Tylko to tak jest trochę niewyraźnie chyba widać, ale będę musiała. Szukamy, to jest monety, tak?
Okay. Żetonu takiego.
Żeton to jest, aha. Musi być jeden czy trzy?
Obojętnie, może być jeden.
Aha, to to było, to przecież to było w tym. Ja nie mówię tutaj tych, bo, bo mi się nie chce tego mówić, co tu jest, tylko jak będzie to, to, to powiem.
To zawsze jak będzie żeton.
Zawsze <laughs> jeszcze nie, ja, ja nie wiem dlaczego ja tak zawsze taką, wiesz, takie emocje, że ja tak głośno zacznę ten wrzeszczeć, gadać, ten, się cieszyć, no.
Mhm.
Tu nie mamy, tu banki, tu
Jakieś worki.
tak, pierścionki, jakieś tam, nie wiem co to było, wiecie, bo tu z ukosa to drapie i tak.
Winne grono. Diamencik ciekawe.
Mamy, tu nie ma, tu nie mamy, tu nie mamy, chyba to widzicie, nie?
Winogronki.
Mam nadzieję. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Ja wam powiem, tutaj myśmy to mieli, to było na premierze, to my też nie mieliśmy wygranej premiery z tej właśnie zdrapeczki, a ona jest taka fajna.
Mhm.
Jakieś diamenty, bananki, sztabka, tak, czy coś tutaj, jakiś wor.
I wszystko dają, tylko nie żetony.
Tak, ale ja i tak się cieszę, że mam wygraną. Dobrze sobie wylosowałam.
Mhm.
Także tutaj nie ma, a teraz ty bonus.
A ja dodrapię bonus. I mamy pik. No, pik to w innej zdrapce się przydaje.
No a ja właśnie tak sobie myślałam, pik był gdzieś, ale to nie tu, nie?
No w bondzie.
<laughs> Dobra, czyli to jest też ta przegrana, ale to nic, Natalko kochana. Mamy przecież wygrane. Mamy wygrane jedenaście złotych.
Wygrały dwie zdrapeczki.
Wygrały dwie zdrapeczki. Mam nadzieję, że też u ciebie będzie wygrana. Bardzo byśmy się cieszyli, prawda? No, będziemy trzymać kciuki.
Pewnie, że tak.
I będziemy oglądać filmik oczywiście. Także Ci jeszcze raz bardzo dziękujemy. A Wam, drodzy widzowie, zapraszam na kanał do Natki Drapiemy. Naprawdę ma superowe odcineczki. Oglądamy je wszystkie od początku. Także naprawdę, Natalka, jesteś wielka. Dzięki, kochana. Pa! Do naszego live'a. Pa, pa!
Pa.
Pa! Pozdrawiamy.